Mogę rzucić jedną pierwszą myśl, która jest dzisiaj kontrowersyjna. Uważam, że e, mm, homoseksualizm nie jest chorobą i jestem w stanie uszanować i zrozumieć to, że są ludzie inni ode mnie. Uczyłem się tego wiele lat, żeby być w ten sposób e, tolerancyjny. Ale już na przykład epatowanie tym, takie jak dzisiaj generalnie wobec mody, generalnie to wkładanie sobie delikatnie rączek, kurwa, na pupę, kurwa, całowanie się w tramwajach i tak dalej.
Afisz.
Nic na to nie poradzę, wkurwia mnie. No i nie jestem homofobem, wkurwia mnie to. Dopóki mnie nie łapiesz za dupę i się nie liżecie, kurwa, w miejscach publicznych, gdzie idę z córką, kurwa, generalnie za rękę, to w zasadzie mi to nie przeszkadza. Ale dzisiaj to już jest takie epatowanie tym, że mam wrażenie, że pojawili się w Polsce aż tak głupi ludzie, którzy zostali gejami generalnie tylko dlatego, że jest taka moda, a nie, że naprawdę są homoseksualistami. Jeśli tak jest, kurwa, to wydaje mi się, że to jest naprawdę smutny kraj. Powiem więcej. I to już są radykalizmy generalnie w stylu Waldemar Kasta nowy. Kiedyś miałem wyjebane na to, tak? Krótko mówiąc, byłem hip-hopowcem. Byłem stroną silniejszą. Miałem zimny łokieć, kurwa, w zaciemnionym samochodzie i mogłem ci powiedzieć, goń się stąd, kurwa, pedale. I pewnie tak bym zrobił. Dzisiaj generalnie toleruję to, że jesteś, ale jak występujesz w telewizji i pragniesz mieć dzieci, to mam proste filozoficzne pytanie. Jak będziesz musiał wyruchać swojego partnera, żeby matka natura dała ci z tego dziecko? Jak ci da, to będziesz kurwa miał, a jak nie, to możesz chodzić na trzy godziny kurwa do biduliska dziennie, kupić tam prezenty jakiemuś dziecku kurwa i wypierdalać pedały od kurwa adopcji dzieci. Krótki temat.